Stworzenie świata nie przychodzi łatwo. Pierwszego dnia, pierwszego dnia oddzieliłem tylko od ciemności światło i ziemi nadałem kształt. Zdecydowałem, co złe być ma, co dobre, a to był całej rzeczy zaczyn. Po czym uznałem dzieło swe za mądre, na tym się skończył pierwszy dzień mej pracy. W działaniu trzeba poznać kolej rzeczy. Drugiego dnia, drugiego dnia dzieliłem wody tak, by niebo sklepić. Z jednego świata uczyniłem dwa, tak kształt materii dążył z myśli prądem, gdy z nieba w morza poszły deszczu strugi. Po czym uznałem dzieło swe za mądre, na tym się skończył pracy mej dzień drugi. W tworzeniu szkodzi marzeń niecierpliwość. Trzeciego dnia, trzeciego dnia powoli kształty ziemskiego tworzywa dobyłem z oceanów dna, dałem bogactwo roślin w owoc płodne, co bez miar życia po ziemi roznieci. Po czym uznałem dzieło swe za mądre, na tym się skończył pracy mej dzień trzeci. Panować światu to sekrety mnożyć. Czwartego dnia, czwartego dnia sypnąłem gwiazdy w ciemność ziemskiej nocy i słońce w jasność dnia. W ruch poszły wszystkie pełnej władzy żądne. Dzień ruszył w pościg za nocą uparty. Po czym uznałem dzieło swe za mądre, na tym się skończył pracy mej dzień czwarty. Przepych określa panowania zasięg. Piątego dnia, piątego dnia niebo ozdabiam w klucze plemion ptasich. Ożywiam morskie dna. Ptak się upaja traw rozgrzanych swądem. Wszelki stwór morski wśród fal się przewraca. Po czym uznałem dzieło swe za mądre, na tym się skończył piąty dzień mej pracy. I nie ma władzy bez czci i pokory. Szóstego dnia, szóstego dnia poszły zwierzęta dzikie w ziemskie bory. I człowiek taki jak ja, kobiety zmysły i myśli ma swobodne, które gdy trzeba ujść mogą przez usta. Po czym uznałem dzieło swe za mądre, na tym się skończył pracy mej dzień szósty. Oto porządek nie do zastąpienia, wszelkie istnienie żyje swoim torem. Człowiek panuje wszelkiemu istnieniu, władzę nad sobą uznając z pokorą. Siódmego dnia, siódmego dnia ogarnął wszechświat jasny żar południa, stworzywszy w tydzień rajski świat. Odpoczywałem przez cały dzień siódmy.